Jesteśmy dzisiaj w salonie jednego z naszych partnerów handlowych. Dokonujemy czyszczenia gruntownego posadzki P V C. Dokonujemy to czyszczenie po dwóch, trzech latach od zamontowania tej podłogi, która została zabrudzona, trochę w nieodpowiedni sposób też myta. Natomiast to czyszczenie, to gruntowne czyszczenie, zarówno padem, jak i później zbieranie szczotką, powoduje, że uzyskujemy efekt podłogi praktycznie jakby była jak nowa.
Już to normalnie myję. To jest płyn do czyszczenia gruntownego. Prawidłowo powinien on być naniesiony wcześniej i pozostawiony na pięć do dziesięciu minut celem tego, żeby chemia aktywowała się z brudem, tak?
Tak jak robiłeś przed chwilą, no.
A dopiero później powinienem wjeżdżać maszyną. Ale te zabrudzenia tutaj nie są aż tak duże, żeby nie zrobić tego od razu. Ja w tej chwili tak mocno sobie moczę tą podłogę, po czym po minutce, po dwóch minutach przejadę jeszcze raz tą namoczoną mm, powierzchnię i wtedy już podłoga powinna być czysta. A druga maszyna zbiera tylko i wyłącznie brudny urobek, który jest, jest na powierzchni, nie?
Oczyszczenie możecie zastosować w każdym obiekcie handlowym, gdzie macie podłogę P V C, ale także w użyteczności domowej. W domach po kilku e, latach użytkowania podłogi warto taką podłogę e, odświeżyć właśnie tego typu działaniem, czyli gruntownym czyszczeniem, później nałożeniem e, warstwy zabezpieczającej e, podłogę w formie specjalnej emulsji. To daje nam efekt odświeżenia podłogi e, i daje nam jakby naturalny wygląd tej podłogi, tak jakby była nowa.